Dzień dobry. Targi AgroShow to czas zwiedzania, pokazywania nowych, innowacyjnych rozwiązań. To czas dla nas, gdzie możemy pochwalić się tym, co żeśmy przez cały rok przygotowali, żeby można było tutaj dzisiaj to wszystko zaprezentować. Alpha Evo trzy. Opryskiwacz nowej generacji, który uzyskał tak zwany facelifting, wpływający na komfort pracy użytkownika. Pokrótce chciałbym scharakteryzować cały ten opryskiwacz, który dzisiaj możemy tutaj Państwu zaprezentować. To pojemność cztery tysiące dwieście, pojemność głównego zbiornika. Doposażony jest ten opryskiwacz o belkę trzydziestometrową, co jest istotne, z pomocniczym strumieniem powietrza. Na tej belce nie mogło zabraknąć bardzo ciekawego systemu wpływającego na oszczędność przede wszystkim chemii, na precyzję wykonywania zabiegów, a więc nie tylko sam rękaw powietrzny, który jest jakby nieodzowną taką istotą działania tej maszyny, co również system AutoSelect Duo z pneumatycznym przełączaniem rozpylaczy w czasie jazdy, gdzie możemy, operator sam zdecyduje, czy będzie działała linia A, czy też linia B, lub też jeżeli mamy naprawdę bardzo dogodne warunki do wykonywania zabiegów, to możemy działać nawet na dwóch, na dwóch liniach, co wpływa oczywiście na komfort, komfort pracy i szybkość wykonywania zabiegów. W Alfie Evo trzy zamontowaną mamy oś pneumatycznie amortyzowaną. Są to dwie poduszki pneumatyczne w przedniej części osi i jedna duża poduszka powietrzna zamontowana na, centralnie na tyle. Wpływa to bardzo dobrze na ergonomię pracy tego opryskiwacza, na przejazdach po drogach publicznych, dojazdy do pola przy dużej prędkości jazdy, gdyż tą maszyną możemy poruszać się z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę. Jednakże to nie tylko na samą drogę, ale przede wszystkim na wykonywanie zabiegów, gdzie później te wszystkie drgania ewentualne, które mogą powstać na polu, bo wiadomo, że różne te warunki są, jak najmniejsze przenoszenie jest tutaj na belkę, która oczywiście dalej jest amortyzowana poprzecznie, jak i wzdłużnie poprzez szereg akumulatorów gazowych, silent bloków, sprężyn ściągających, tak aby zapewnić maksymalne kopiowanie belki opryskowej. Cały ten system oczywiście doposażony jest o elektronikę, o system Autoterrain, Autoterrain pięć czujników, czyli na belce mamy po prawej założone dwa czujniki ultradźwięki, po lewej dokładnie też są dwa i jeden jest na środku. Pozwala nam to na idealne kopiowanie terenu, niezależnie prawej względem lewej strony, gdzie możemy belkę, gdzie belka automatycznie będzie się sama podnosiła, opuszczała lub robiła tak zwaną jaskółkę. Do innowacji w Alfie Evo trzy możemy zaliczyć przede wszystkim zabudowaną część strefy roboczej. Tu, gdzie mamy główny komputer, zawory kulowe do przełączania, skąd dokąd mamy pobierać wodę, gdzie mamy fluid box zamontowany do automatycznego sterowania Zaworami kulowymi ta część została osłonięta przed ewentualnymi uszkodzeniami. Drugą taką rzeczą, która została zmieniona w tej części, jest rozwadniacz boczny. Oczywiście pojemność została ta sama, dodatkowo też z tą półką, na której możemy przygotowywać sobie chemię, jednakże rozwadniacz w tym momencie już go opuszczamy hydraulicznie. Możemy to wykonać tutaj przy, w strefie roboczej, ewentualnie z poziomu, z poziomu kabiny. Jedną z najważniejszych rzeczy w opryskiwaczu samobieżnym to przede wszystkim przenoszenie mocy. W opryskiwaczu Alpha Evo trzy mamy zastosowane silniki Poclain. Doposażony ten cały system jest o tak zwany w nomenklaturze Hardiego Hilly Condition, czyli możliwość, większa przepustowość oleju, możliwość pracowania na bardzo terenach takich górzystych, aby idealnie to wpływało na prędkość tej naszej maszyny. W Alfie Evo trzy mamy możliwość zamontowania dwóch rodzajów osi jezdnych. Pierwsza podstawowa jest to oś mechanicznym rozstawem szerokości jazdy, natomiast druga, którą możemy wyposażyć tą maszynę, to jest oś z hydraulicznym rozstawem szerokości. Jest to bardzo wygodne, szczególnie dla użytkowników, którzy mają różne ścieżki technologiczne, gdzie na przykład produkują warzywa i ta intensyfikacja zmiany szerokości maszyny jest bardzo ważna. Dlatego też system ten jest bardzo polecany dla użytkowników, którzy szukają tego typu rozwiązań. Czasami niewielkie zmiany mają bardzo duże znaczenie w obsłudze takiej maszyny. Dlatego też kolejną rzeczą, którą żeśmy tutaj dołożyli do tego opryskiwacza, to jest drabinka. Z pozoru mało może istotna rzecz, jednakże dla operatora, który ma zaaplikować paliwo do środka, czy schować pewne elementy do, do, do schowka podręcznego, jest to niezwykle ważne i istotne, aby ułatwić sobie tutaj to wykonanie tej naszej pracy. Kolejną innowacją, jaką żeśmy wprowadzili do opryskiwacza Alpha Evo trzy, to amortyzowana kabina pneumatycznie, która w bardzo dobry sposób poprawia komfort pracy operatorowi. Drugim aspektem, który żeśmy wprowadzili do Alfy, jest zmiana oświetlenia, gdzie lampy zostały wprowadzone L E D owe, poprawiające lepszą jakość widoczności podczas wykonywania nocnych zabiegów.